Poetariat prezentuje Wwierszowzięci. Rocznik poezji miłosnej dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Wydawnictwo autorskie Magdalena Kapuścińska. Wieluń dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Czyta Czarek Papaj. Monika Magda Krajewska. Szansa. W każdym kryzysie ukryta jest szansa. Eckhart Tolle. Nic nie wiem o miłości, oprócz tego, że istnieje, jak światło pod powieką albo brzmienie ciszy. Czasem iskry uczuć gasną, jak zdmuchnięte zapałki, a ja trzymam się ich jak nagłej otuchy. Wierzę w sny, które dobrze nam wróżą, rozpaczliwie szukając nowych początków. Samotność w stadzie boli najbardziej.